Bo ty będziesz widział w nocy?
Tak, bo mam termo.
Aha.
Fajnie, Crazy, że idziesz z termosem.
Bo muszę.
Może mi, może mi gracza wystawisz. Bo
Tylko, że wiesz co, ja tego skurwysyna już czwarty raz próbuję zabić się.
Co ty gadasz? Ja ustawiam dwie...
No, wczoraj kurwa byłem dwa razy, raz mi go ktoś zabił, drugi raz cheater mi odjebał.
Hmm? Warty. Nie żyje. Na ognisku jest. Przed samochodem teraz, ja pierdolę.
Zabił mnie, kurwa!
Mnie też, to chyba cheat jakiś.
Teraz ty mi go zabiłeś, mówię, no kurwa.
Ej, ale słuchaj, Crazy, ja wychylam się tutaj, ustawiam dwieście metrów i celuję w łeb i walę od razu.
Ja wiem, ale ja tylko zdążyłem się wychylić, on od razu był wcelowany. Musiał nas widzieć wcześniej. Masz tu nokto. O kurwa, ja mam... Ja, teraz to ja już wiesz co, to ja mogę się wyrzucić do, do wody.
Dobra, chodź, chodź, dostaniesz mój sprzęt. No jak ktoś to był, bo go bagażnik od ja pierdolę.
Zabił mnie, kurwa!
Mnie też, to chyba cheat jakiś.
Ja pierdolę, milion się poszedł jebać. Kurwa mać! No, no ja muszę iść z kawa, ja nie jestem w stanie, kurwa, tak urobić.
Idziemy zarobić.
Ja straciłem trzeciego flira w ciągu dwóch dni, a nie zabiłem żadnego roga. Na Lighthouse'a się nie chodzi w dzień. Na shorline chodzi w nocy i na woodsy też się nie chodzi w nocy.
Don Young jakiś mnie <laughs> zabił.
Prosta zasada, która mnie nigdy nie zabijała.
Także nie wkurzaj się na nie.
Kurwa, szkoda do tego wyposażenia. Miałem korunda na piątkach płytach, wiesz?
A ja co? A ja co? Zaraz.
Flira na D V L C.
No grubo, grubo.
O kurwa, coś do mnie strzelało?
Ja wiem, też to słyszałem.
Chyba tu kolego roga niezlutowanego znalazłem. Ja będę wychodził zaraz, tak.
O kurde, jakiś chłop tu był.
To ty, kurwa, się tak skradasz, kurwa, tak się nie robi z kawem, chłopie.
O kurde, to byłeś ty?
Kurwa, przez kawę ty biegniesz, kurwa, na chybił trafił, a nie boisz się, że zginiesz.
Ja lutowałem se roga, kurwa, zlutowałem, to zabierz se to wszystko. Z kawem się biega, kurwa, chyba że naprawdę jesteś przekonany, że to P M C, to wtedy możesz ewentualnie stać i się nie ruszać, bo on i tak cię słyszał, więc wiesz, może stać się nie ruszać albo...
I szybko wszystko robię. No.
Dobra, panowie, ja idę robić obiad, bo ja dzisiaj tak nie wychodzę z żadnego rajdu, więc to jest dla mnie bez sensu.
No chodź ostatni raz, bo czekam cały czas na ciebie.
Baserowo wezmę ci nokto, ale jak będziesz wychodził z mapy, albo mi je oddasz ewentualnie, jak nie będę żył, to je wyrzucisz. To znowu lecimy. Korun, i chuj byłby spokój. No.
<laughs> Dobra, Crazy, szybko na drugą stronę. No co ty robisz, kurwa? Czemu mnie zrobiłeś?
Zajebie to ja ci gonga, dawaj te noktowizory za pół miliona. Dawaj tą kasę.
Czemu ty taki coś odjebałeś?
Co ty zrobiłeś teraz?
Z Habini was wjechał. Zasysam ten cały gear. Aż mi się tak sypałem, że się kałasz zaciął.
Ja mam wyjebany ten gier, tylko kurwa...
Zakiszony ten gear, dawaj termal też od Cheetosa zakiszony przez trzy łajpy i wszystko piach.
Przecież my nie mamy termali, kurwa.
No, my nie mamy.
Przecież raj, rajd temu był termal i spłakanie. Co ty gadasz, dziadu?
Że ja nic nie płakałem, kurwa.
Strasznie był spłakany. Za ten ukiszony girek. Za karę to zabieram wam wszystko.
Co ty to?
Ale giru. Dawaj ten gir wynoszony. Wszystko to kradnę, do zera. Już na ekstrakt biegnę.
Kurwa debil, ty weź wypierdalaj stąd.
Dobra, wypierdalaj z mojego kanału.
Wypierdalaj stąd.
Dawaj to. Wszystko tu zassałem, do zera. Nic ci nie wraca, Menelu. Takich szczurasów to od razu się kasuje, a nie.
Ty, czemu ty taki kurwa głupi jesteś, chłopie, kurwa?
Synter?
No, halo, halo.
Ogarniaj dla kolegi bana, właśnie nas objebał, kurwa, objebał.
No bo takich szczurasów tu ugotowanych przez trzy rajdy to od razu, od razu obrałem do zera, takich meneli. Wynoszę się od razu za karę. Dawaj ten gir menelski. Dobra, siad na piździe tam, że wypierdalaj z mojego kanału w ogóle.
Ej, panowie, spokojnie.
Odjarałeś się.
Spokojnie.
Ty to jest Habini.
A ty co, co, co ty jesteś, jakiś mediator? Ty w ogóle dziadu. O czym ty, o, o czym ty dzwonisz?
Panowie, nie zniżajcie się do pewnego poziomu, tak?
Ale dziadu, o czym ty dzwonisz? Nikt cię nie słucha w ogóle. Nie jesteś częścią tej dyskusji.
Się, naprawdę.
Ja nic nie gadam.
<laughs> Dziadu, nie klej faktów. W szoku. Schab, coming back.
Co tam w ogóle z nich zgarnąłeś, powiedz mi?
No taka kasa, że to szok. Ja wychodzę za robas. <laughs> Taka kasa, że no.
Daj streama, daj streama, panowie.
Nie było, bo mnie kiknie z tej Ameryki. No wynoszę im trzy razy pająki, korądziki menelskie, jakieś do V L-ki. Jak menele grają, jakieś rogi, no to skasowałem
Okej, okej, okej. Dobra. A które to jest twoje konto na tym serwerze?
No.
Nie wiem, jeszcze mam z dwadzieścia, jutro też mogę wbić, skasować. Co ty nie wiesz, że Schabini konta ma po serwerach? Takie co mają po trzy lata zagotowane, żeby mi tak tu wchodził jak szef? Zara ten, zara, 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 zara blokadę ustawicie, że trzeba mieć pięć lat, żeby nowe konto
weszło.
Wyjebane to nie ma co tam ten.
Dziadu ma wyjebane, a się zagotował aż sepleni, nie?
Dni na serwerze, przecież to wiadomo co... Ja to...
No, wszystko, wszystko pięć.
Panowie, naprawdę.
Syf to wynoszę z waszych plecaków tutaj zassanych.
Ale to sobie weź, masz w prezencie,
Weź te to
No,
Tak jest. No kurde.
Pizdę te to
Pizdę to żeś dostał na respie i leżysz jak menel rozjebany. I zebrałem z siebie cały gear.
A, pozdrówcie YouTube'a.
Synter, nie uspokajaj mnie.
Dobra, ty tam zamknij pizdę ten trzeci, bo ty jesteś jakiś mediator, weź w ogóle wypierdalaj z mojego kanału.
O czym ty dzwonisz? No okej. Siema. Ja nawet nie gadam z tobą. Nie wiem, dziad się zagotował, że trzy rajdy nie może questa zrobić. Niezły bab.
Ja się nic nie zagotowałem.
Ale nie mówię do ciebie, co se plenisz. Bo trzy piwa żeś wypił.
Może ile ty masz w ogóle lat? Zakładam, że to nie, że nie masz modulatora głosu.
Nie mam, nie mam. Chrypa tylko wjechała. Chrypa wjechała.
Dobra.
No idź tam obiad rób. Bez nerwów. <laughs> Ja tu, ja tu już wychodzę.
Dawaj Crazy, co idziemy na inny.
Dawaj na inny kanał. Dobra, wypierdalać, wypierdalaj z mojego kanału, wypierdalaj z mojego kanału. Raz, dwa. Po skokach, tak jak ja cię tu wynoszę.
Ten, chodź na
No, wypierdalać.
Dobra, żegnam.
No, jebać cię.
Tu mam.
Ja nie grajcie z tym orłem, bo to jest kurwa z kabiny.
Co? Kim ty w ogóle jesteś?
Jakim jestem kurwa?
No co, wchodzisz kurwa i nie wiem, i drzesz mi pizdę, żeby z kimś nie grać.
Ty, no bo przed chwilą orzeł u ciebie na kanale i ci kurwa mówię, żebyś z nim nie grał, bo kurwa to jest z kabini, wali w plecy i ci gir zabieram. Jak chcesz, to sobie z nim kłóć. Przyszłem cię ostrzec.
Spoko, najwyżej go odjebię, lol.
No, trzymaj się.
Siema.
Siema.
Ty, gdzie ten twój kolega jest?
Budapren.
Butapren. Chcesz z nami zagrać?
Uciekł z powrotem, uciekł z powrotem.
Nie no, jest tu przecież.
Dobra, weź go wypierdol.
Ty no, zobacz.
I uwaga, ile? Mm.
Ja mam jakiś dźwięk w ogóle.
czterdzieści.
Przytłumiony.
Dobra.
Muszę poczekać chwilę, aż mi się F P S-y ogarną.
A.
Dobra, F P S-y już ustały, to już mogę zasać girek z was babole.
Jakieś spory znowu, nie rozumiem, o co chodzi.
Nie no.
Spory są takie, że wjechał z hub w baboli i zakasowałem no. Takie są spory.
No a poczekaj, i co z tego masz?
No to, że babul questika nie zrobi. I okradam go z giru. I taki zarobas wychodzę, że to szok. A babol zagotowany jak woda w czajniku. Butapren. Co tam? No wy coś tam dzwonicie, to sobie gadam z wami. Się nudzi. Chyba się rozjebałem już to co.